Witajcie, jesteśmy już z Marcinem na polu i działamy. Marcinie, jesteśmy w twoim najnowszym John Deere. No i widzę u góry nawigację. Skąd pomysł na nawigację?
No, nawigacja, wiesz jak to w pracy, czasami telefon się odbiera, gdzieś te rządki, on ma też współpracować z sadzarką i jednak te rządki później są takie, jakie są, więc wzięliśmy nawigację, żeby to po prostu rządki proste wychodziły, nawet jeśli mamy go też, ma też współpracować z siewnikiem, no i jednak przy tej nawigacji po prostu nie ma tych nakładek i no właśnie, i to jednak ta nawigacja się po jakimś czasie zwraca.
Tanio, a dobrze. Jest tak. No to moim zdaniem też to ma to sens. No raz, że przy siewie, przy sadzeniu, no ale też nawet przy uprawie, nie? No nie robimy nakładek, a raczej każdy stara się uprawić, woli trochę dołożyć, nałożyć, niż ominąć coś, nie?
A nawet jeśli nawet jeszcze te nasiona się sieje świeże, no to zawsze to się duże oszczędności są.
Drogie są. Spore, spore. A dużo osób właśnie mówi, że mam małe pola, więc nie wezmę nawigacji. Co ty o tym myślisz?
Na wszystkie pola nawigacja pasuje, wystarczy po prostu trzeba pola zjeździć, wymapować, wyustawiać i wszystkie pola pasują pod to.
Dobrze ustawić. Dobrze.
To nie ma możliwości, że ktoś ma duże i musi mieć nawigację, a małe nie może mieć. Jeśli chce mieć nawigację na małych polach, to nie ma żadnego tam problemu.
Ważne, że nie będzie nakładek takich rzeczy i będzie dokładnie zrobiona robota.
Tak.
A jak to wygląda u Ciebie pod względem pól? Mniejsze, większe, jakie jest najmniejsze pole, jakie największe?
No najmniejsze to takie koło pół hektara, a największe takie 6-7 hektarów mam pola.
No to tradycyjnie. Wiadomo, no ale widzę, że rozdrobienie u Was jest duże w regionie.
Nie, nie, u nas ogólnie jest dużo małych pól po prostu, nie ma takich dużych pól.
No, taki region mamy.
Ale trzeba dostosować po prostu maszyny do takich pól, jaki jest teren.
Jeśli chodzi o klasę ziemi,
O klasę jedynka, dwójka, trójka. Ogólnie u nas są dobre klasy ziemi.
no widać, że ta ziemia jest ładna, no nie?
Ziemniak lubi dobrą ziemię.
No musi być wymagające, nie da się ukryć, nie? Musi być dobra ziemia, dobre pH, to nawożenie, o którym gadaliśmy, ale też fajne stanowisko zostawia, no nie?
Tak, my tak po prostu tak robimy, że jest ziemniak, potem jest zboże i znowu jest ziemniak. Jednak zawsze po zbożu jest lepiej.
Aha, pod względem, że łatwiej jest z chwastami?
Pod względem łatwiej z chwastami to jest raz. Dwa, te choroby się tak nie wkradają, bo jednak jak się jedną i tą samą uprawę sadzi czy tam sieje, no to te choroby się zwiększają po prostu.
No bo jednak tak. Nie, no wiadomo, nie może być jedno i to samo. No i faktycznie pszenica całkiem inna kategoria, całkiem inna klasa. A jeśli chodzi o odmianę ziemniaka, od jakiej zaczynałeś, jakie odmiany przerabiałeś, testowałeś?
No, najpierw to sadziliśmy te polskie denary, lordy z wczesnych, znane, do tej pory znane, bo jeszcze ludzie je sadzą.
A, no znane, znane.
Z późnych to tam Jakieś tajfuny czy santy się sadziło, teraz się już tych odmian nie sadzi. My głównie postawiliśmy na odmiany holenderskie, ze względu na to, że jeśli tam sprzedajemy czy na bary, czy na stołówki, no czy te panie w mieście nie lubią oczek w ziemniakach. Te ziemniaki holenderskie są gładziutkie, ładne.
Aha. Okej.
Takie ładne jak z obrazka, jak na zdjęciach.
Okej. A no właśnie, o to chodzi. A takie odmiany jak Wineta, Bella Rosa, ja często je słyszę.
Belarozę troszkę sadzimy, choć teraz zastąpiliśmy ją odmianą Baltic Rose, ponieważ jest większa wydajność. Belaroza mało wiąże ziemniaków, rosną przy takich dobrych ziemniach bardzo grube, a jednak na polski rynek no, nie chcą takich bardzo dużych ziemniaków.
No rynek jest wymagający, no nie da się ukryć, to jednak
No, wszystko trzeba sadzić pod dany rynek. Wiadomo, że jeśli by to sadził gdzieś na przemysł, no to fajny ziemniak, bo duży, gruby.
nie schodzi na to nasz ma się liczy.
Tak. Ale na giełdach chcą taki równy ziemniak średni. To jest tak, na wczesno ma być gruby, bo jest wczesny, a na późno ma być średni.
Tak jest. No być średni. No to już wiecie, jakich rzeczy szukamy. Co więcej nam możesz powiedzieć o tym John Deere? Bo widzę, że opcja bogata, nawigacja jest.
Tak, nawigacja jest, no full opcja jest, już nic więcej się nie dało dołożyć. John Deere, bardzo dobrze mi się nim pracuje, nawet bym powiedział, że w nim odpoczywam, jak pracuję.
Teraz tam przez telefon można gadać.
Tak, można gadać, nawet jest głośno mówiący, ale ogólnie jest tak, amortyzowana kabina, amortyzowana oś, jednak to, no, to się fajnie jeździ, nie czuć dołków, nie czuć nic.
Kto jeździ sam traktorem, a nie jeździ właśnie ktoś obcy, to raczej ten sprzęt inwestuje, żeby ten komfort pracy był, no bo
Jak dla pracowników TMTZD, jak dla siebie to John Deere.
o to chodzi. To ja to znam ten temat, nie? No bo każdy ludzi dba.
No chyba że są dobrzy pracownicy, zaufani, co mają pojęcie, to jest dla nich też komfort.
Ludzie tak, zaufani. Można zaufać.
Powiem tak, miałem różne te ciągniki, ale jak kupiłem w 2021 tego pierwszego John Deere'a, no i tak, 3 lata temu, jednak podoba mi się ta marka, nic się nie dzieje, bezawaryjne, na spalanie nie patrzę, ja patrzę na tak, na bliski serwis, jaki tu na przykład jest, co bierze John Deere'a, szybki i po prostu, no żeby się nie psuły, a jak tam spali 2 litry paliwa, to nie będziemy płakać.
3 lata temu. Coś się działo? Nie. No wiadomo, no czasami lepiej jest dołożyć parę groszy przy zakupie, niż potem ładować w serwis.
No dlatego tak, no to chodzi, żeby ciągnik był mocny, żeby on był, mi się podoba w John Deere'ach to, że jest tak na ramie, ciągnik jest, no jeden chyba, nie wiem czy któraś firma robi na ramie, mam parę tych marek, ale tak, ale ogólnie najlepiej mi się nimi pracuje i Więc postawiłem na John Deere'a.
Która będzie jedna osoba. Widziałem.
Jeśli będzie dobrze szło wszystko, to myślę wymienić wszystkie ciągniki i zostać tylko przy jednej marce.
No to swoje plusy, nie? Inne podejście w
Ma swoje plusy, bo tak, jednakowe maszyny są, tu już będzie jeden olej, jeden serwis, więc na pewno to wyjdzie moim zdaniem dużo lepiej.
No powiem szczerze, że jak ktoś ma tych maszyn sporo, to coraz częściej tak robi, że jedna marka sprawdzona, dobra.
Tak, sprawdzona marka. Do tego jeszcze wziąłem sobie wałek na przód do tego John Deere'a, ponieważ myślę sobie freza założyć, tak jak teraz frezujemy pole pod ziemniaki, myślę założyć z przodu freza, tak, a z tyłu sadzarka czterorzędowa, żebyśmy to robili zarazem.
Aha, i robi dwa. No wiem, oszczędź dwa przejazdy w jednym.
Tak, tak, i oszczędności jest i czas, najważniejszy jest czas, bo w produkcji wczesnego ziemniaka, późny to jeszcze jako tako, ale w produkcji wczesnego to z tymi warunkami pogodowymi jest różnie, a tu po prostu robimy to jednak za jednym razem.
Czas jest mały. Otworzę, ale nie wiem, czy nie będzie za głośno, bo zrobiło się ciepło, żebyśmy się nie ugotowali.
No ciepło, a to mamy tu klimatyzację, bo zaraz włączymy. A, bo było podkręcone tu ciepło, chyba robiłem może na wieczór, dlatego włączyłem sobie ogrzewanie, ale już to
Zaraz się... A. Elegancko.
zmniejszamy i już będziemy mieli chłodno, może zamknąć. No szyba duża, więc tak z fotela operatora nawet się fajnie zamyka, ale jednak z boku
No. Nie, no tutaj to nie jest mi, tutaj umówmy się, no mało kto jeździ w dwie osoby w ciągniku, nie? To mało kto.
raczej w jedną osobę, no.
Ale to już jest ciepło, to już klima musi chodzić, bo to...
Ale klima musi chodzić, ciepło jest, komfort jest, cicho w kabinie, co najważniejsze.
<laughs> No jest, jak otworzyłem szybę, a jak teraz jest zamknięta, to jest taka różnica, że szok.
Nie, nie, no jest duża różnica.
Tak myślałem, ten sprzęt za bardzo nie hałasuje, że otworzę szybę, będziemy gadali, ale...
Nie, hałasuje, bo to jednak to jest tak jak brona wirowa, więc to uprawia, chociaż to głębiej, bo to do 30 cm uprawia. No po tym jak się sadzi, bardzo fajnie się sadzi, nie ma bryłek żadnych i jeśli tak jest uprawione, więc przy kopaniu jest duży plus, bo szybko się kopie, nie ma tych żadnych bryłek i nie muszą ludzie stać na kombajnie.
Tak? Musi być tak właśnie. Że nie ma bryły. Okej. Wiem, więc
Jeśli jest dobrze utrafione z sadzeniem.
wolisz poświęcić czas na uprawę, lepiej doprawić, zasadzić i potem mniej ludzi stoi.
Tak. Choć powiem Ci, że w tym roku jest różnie. Sadzimy też różnie, no bo warunki są jakie są.
Są. Tak. Co roku z warunkami jest problem. Telefon jest, nawigacja, odbieramy, jedziemy.
Tak.
Nie, no trochę luzu będzie z nawigacją, wiem, o co chodzi, bo to jednak...
Nawigacja ogólnie dobry pomysł, zawsze miałem na nią ochotę, tylko miałem ochotę na oryginalną nawigację. Nie podoba mi się to, te nieoryginalne, bo trzeba kierownicę przekładać, więc postawiłem na oryginał.
Tak. No wiadomo.
Zawsze oryginał to jest oryginał.
No i bez powodu, ale na przykład widzę często, że właśnie montują nawigację John Deere'a do innych marek.
Że ta jest dość uniwersalna, no nie?
Montują też. Tak, uniwersalna, ale ja zamawiałem ciągnik od razu przygotowany pod nawigację, żeby nie było tam żadnych problemów.
Jednak wtedy też taniej i w ogóle.
Do tego dużego chciałem też przepiąć, ale tam muszę znowu przerobić go pod nawigację, bo nie jest.
Trzeba. No niestety. Wtedy jak się nie myślało, ja wiem, no to jednak jak nie ma, a trzeba dołożyć, to jest co innego, no nie?
Najlepiej to zarazem kupić i wtedy nie ma bólu. Bo jak się tak mówi, że dołożymy potem, już tego potem nie ma.
Potem, potem.
Ale teraz robimy bez nawigacji. Chociaż tak jak jest od granic, jak sobie fajnie ustawisz, no i ruszasz z tą nawigacją, jednak to fajnie. Można sobie telefony odbierać i rządki są proste.
No o to chodzi. I nie ma wstydu też, <laughs> że coś są mijaki, takie rzeczy.
No, nie, otóż to.
Ja wiem, o co chodzi. No ja u nas jestem specjalistą od... Najgorzej jak oram, to jest orka jak idzie, to widać, że ja jeździłem. Zaraz. No bez nawigacji to nie da się.
Bez nawigacji się nie da. Musi być też odpowiedni pług, odpowiedni ciągnik, żeby on sobie dawał z tym radę. A jeśli jest coś za duże, to jednak to już nie wychodzi, to tak jak ma być.
A jak chodzi o obsługę nawigacji, dość spoko, łatwo, czy...
Dość spoko, łatwa obsługa jest. Tu pan był mi wytłumaczył, łatwo się, zapisujesz sobie, tu mapujesz sobie pole, zapisujesz sobie, włączasz, no i możesz sobie odpocząć w ciągniku.
Okej, czyli nie jest tak, że mamy cały czas.
Nie jest właśnie ciężka w obsłudze. Myślałem, że to będzie gorzej, tak ci szczerze powiem.
No wiem, bo tutaj no, każdy pomyśli sobie, to nie takie proste urządzenie niby, no nie, ale generalnie o to chodzi, żeby w tym polu jak najszybciej włączyć i robić, a nie, że tata się ze mnie śmieje, że przyjadę na pole, telefon tego, zanim sobie wszystko poustawiam, więc tutaj no faktycznie czas to pieniądz, więc
Tak. Otóż to. Czas to pieniądz i jednak i po prostu, jak jeśli jest precyzja, ustawi się, fajnie się to robi. I tak człowiek sobie odpoczywa w tej pracy.
jest inaczej, nie?
Ja twierdzę, że najlepszy mam odpoczynek w ciągniku. Jednak wyjadę sobie na pole, mam najlepszy odpoczynek.
No bo robisz jedną robotę, nikt ci nie truje głowy, wiesz co masz robić.
Tak.
A jeśli chodzi właśnie o sprzęty, to teraz jakby ten najnowszy John Deere do czego będzie?
Ten John Deere jest na razie we frezie. Koła mają przyjść, ma być przy grimie, przy kopaniu.
Okej.
I później przekładamy koła z powrotem na szerokie, bo dwa komplety kół zamówiliśmy. I on ma współpracować z siewnikiem, bo tamtym większym sobie będę orał, a ten będzie z broną wirową chodził z siewnikiem.
No tak, no wiadomo. Okej, wiem, nie będziesz przepinał sprzętu, tylko jeden pojedzie, zaraz drugi.
Tak, no. Wiesz, ja ci powiem, w gospodarstwie najlepiej to tak by było.
Jeden traktor, jedna maszyna.
Tak, ze mnie nawet czasem się tu śmieją rodzeństwo, mówią: oj Marcin, ty masz tych traktorów, po co ci tyle tego potrzeba? Ale wiesz, ile się czasu zaoszczędza, jak masz dostosowany ciągnik pod to, zjeżdżasz z pola, siadasz w drugi i jedziesz dalej.
Stawione.
A tu to przepinanie jednak długo schodzi. Są takie maszyny, że naprawdę jest tak ciężki dostęp do podpięcia w ogóle, że bardzo długo schodzi.
Schodzi, no.
A jednak jeśli masz na tyle ciągników, no i faktycznie no jest to kosztowne.
Tak. Jest.
No, na mnie mówią, że już trochę ja przesadzam z tymi ciągnikami, no ale gdzieś mam sentyment.
Mam sentyment do tych ciągników i lubię, jak jest dużo ciągników, wtedy szybko ta praca idzie w tym polu.
Nie martwisz się, że...
Może te ciągniki nie robią bardzo dużo godzin, ale no sądzę, że właśnie dłużej posłużą. Ale jednak jest ich więcej. Szybko przepinamy, z maszynami są pospinane, jak sadzimy ziemniaki, to tak, jeden jest z bronami, drugi jest z agregatem, trzeci jest z broną wirnikową, czwarty jest z sadzarką. Wyjeżdżasz jednym, wyjeżdżasz drugim i ta praca to ubywa.
Idealna przewierzcha, tak to robisz jedno.
A tak to pół godziny ci zejdzie nad przepinaniem, dzień krótki, tu by pasowało już coś robić, nie dasz.
Jeśli chodzi o tą uprawę ziemniaka, to i wczesne, i późne, więc zaczynacie wczesną wiosną, a kończycie...
A kończymy tak końcem kwietnia. Wczesnego tam głównie sadzimy Rivierę teraz. Najlepiej na naszych ziemiach ona wychodzi, ten ziemniak.
Sprawdzona.
Tak, Rivierę, Colombo, Volumie, te trzy odmiany. Później sadzimy takiego średnio wczesnego, ale onego też sadzimy na późno. Sadzimy Baltic Rose jako czerwony zamiast Bella Rosy, bo ta Bella Rosa mały plon daje. Queen Anne, bardzo dobry ziemniak, na późno, na tę porę najlepszy, żółciutki w środku, gładki i fajny tonaż.
Fajnie jest, no.
No on raczej potrzebuje takich wilgniejszych pól lub podlewania, no bo on bardzo dużo wiąże, tam wydajność jest duża.
A, wymagania są.
Jeśli jest mokry rok, ok, jeśli jest, nie ma tego deszczu, no to nie zawsze urośnie gruby. Ale mamy też taką odmianę, bo najlepiej nam się sprzedawała gala, ale ta gala też potrzebuje podlewania.
Mhm.
Jeśli nie mamy podlewania, to po prostu sadzimy soraję i ta soraja też ma tak bardzo dobrze jest sprzedawalna, żółciutki ziemniak smaczny i tą soraję sadzimy i ona wychodzi na takich polach nawet gdzie jest suchawo, ona też urośnie.
Zbliżona jest. No, to też dobre. No, a teraz takie lata są kurczę na dwa razy. No, trochę pada, ale generalnie jak wcześniej zrobi się sucho, to
W tamtym roku padało, były warunki dobre, że każda odmiana po prostu rosła, ale no były takie lata, że było tak sucho, że nie mogliśmy ukopać. No i zależy jaki. Na razie jest mokro, a nie wiadomo co będzie w maju.
no, zrobi się sucho i
W produkcji najważniejszy jest maj. Jeśli w maju będzie padać, to tego towaru będzie. Jeśli nie będzie padać, to będzie go mniej. Ci będą mieli, co po prostu podlewają lub nawadniają.
to jednak co innego niż pszenica czy rzepak. Fajnie jest coś pokazać.
Co innego, no my tam pszenicę siejemy tylko, żeby po prostu zmianowanie było.
Zmianowanie było.
Nie widzimy w tym żadnych jakichś tam dochodowych zarobków.
Tamten, no. Zero.
No przy tej cenie 600 zł, jak teraz jest, to ja nie widzę wcale. No.
Wiem, ja wiem to po sobie.
Nawozy miały taniej, słabo tanieją.
Coś tam przewiduję koło wakacji, że będzie taniej. To możecie śledzić trzeba.
No a od lipca mówią, że mają drożeć, bo znowu prąd idzie do góry.
Wakacje mówię. No oni zawsze mają wymówkę, że
No, a tu nie ma sentymentów. To jest tak, w rolnictwie nie ma sentymentów. Ich nie obchodzi, jakie są ceny środków, jakie są ceny nawozów, jakie są ceny paliwa.
to rolnik się musi tym martwić.
Otóż to.
Wiem, przyznaję.
Nikt się tym nie przejmuje, wszyscy nam pomagają, tylko nikt nie pomaga. To tak jest w rolnictwie. Trzeba liczyć na siebie I najważniejszy, pomysł na życie i pomysł na produkcję.
Tak jest. I tym aspektem zakończymy odcinek. Dzięki serdeczne, że oglądaliście, że jesteście tutaj z nami. Zachęcamy do subskrypcji, do śledzenia kanału, no i oczywiście bądźcie na czasie. Dzięki serdeczne.
Dzięki.
Do zobaczenia, mam nadzieję.
Do zobaczenia.
Trzymajcie się.